To jest dzień, to jest moment, to jest ta chwila, gdzie legenda, legenda kanału LisekHD, legenda całego mojego klubu powraca do łask i powraca do pierwszego składu, może. Zostaw, byczku, łapeczkę do góry, jak cieszysz się, że właśnie ta karta wraca do naszego zespołu i pochwalcie się też, kto to S B C robi, bo to jest, to jest bardzo ważne emocjonalnie S B C w mojej przygodzie w F C dwadzieścia cztery, a ten odcinek zaczynamy od grubych paczuszek, bo działo się naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ale to będzie pack opening. dwadzieścia cztery paczki. dwadzieścia cztery paczki na sam początek, na dobry początek tego odcinka. I mam nadzieję, że te dwadzieścia cztery paczki, one są same niewymienne, ale to będzie leciało. Mamy nowy event i, te, i, i też wykorzystamy oczywiście ten nowy event do tego, żeby coś dzisiaj tutaj naszpuncić. Martinez na początek walkout. osiem siedem walkout chyba, nie? Ale to jest chyba double walk, ten, duplicate. Duplicate i chyba niewymienny. A jak? No i to są właśnie, widzowie, problemy. Partnerem kanału jest G dwa A kropka com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie. Polecam. Przepalamy pierwszą kartę, którą trafiliśmy, Lautaro Martinez i już mamy R T T K. Za darmożkę. To się cieszy, to się cieszy, to cieszy i to powoduje dużo przyjemnego vibe'u. Co to jest? Lautaro Martinez, okej. Dobra, chodźcie, zrobimy paczkę w ciemno i idę po wodę. To zrobimy może osiemdziesiąt dwa plus, co? Ikona, ikona, teraz ikona. O kurde! O kurde, Hegerberg! Ja muszę częściej po wodę chodzić. A jak? Znowu niewymienna. I cyk. I Hero, no może nie za darmo, ale za dobrą cenę. Bardzo dobra cena, bardzo dobra stawka. Boję się tylko, że teraz będziemy dużo mieć niewymiennych kart i już będzie w ogóle kapiszon. Ale to się przekonamy. dwadzieścia jeden paczek, samych niewymiennych. Natomiast mówiłem od, od początku, że to będzie dobry pack opening, bo jak są niewymienne paczki, to mam wrażenie, że leci jakby z podkręconym tak jakby sz-, szpadlem. Pato, Essien, Party. Co to paczka piłkarska Prime? Anglia. P O, Walker, Walker, proszę Walker. O Boże, Smith, tak? Czy Browns? osiem sześć, walkout. osiem siedem. Zadania i przechodzimy sezon, byczki. Przechodzimy sezon. A i tutaj pytanie też, in, inna zagadka jest. dwa iks osiem siedem plus czy trzy iks osiem sześć plus? trzy iks osiem sześć. To w sumie jest gwarantowany double walkout, więc spoko. O, to nie będziemy tutaj kombinować. Złota paczka Prime. A może jakaś karta specjalna, co? Jest nowy event, nowa zabawa.
Nowe, nowe wszystko tak naprawdę. A ser... Endler! Kolejny walkout! I chyba on jest niewymienny. Nie wierzę, nie wierzę. Dobra, zaczynamy. dwa iks osiem pięć plus, let's go. Double walkout, please. Belgia? S P? Kevin? Kevin De Bruyne. A do, double walkout, please. Nie. Byłoby za dobrze. dziewięćdziesiąt jeden. Ocie Krystepany. Ale to jest dobry walkout. On coś jest, on coś warty w ogóle jest teraz? I Foden. Paczka za pięćdziesiąt tysięcy. Specjalna karta. Specjalna. Mbappé, Mbappé, Mbappé. Varan? O matko, co to jest? Sal- nie, Saliba nie. Pavard? Pavard. Dobra. pięć osiem trzy plus. Trzymajcie mnie, bo tu będzie coś specjalnego. Walker, please. To Tottenham? Kto to jest? O matko jedyna, Neville. Neville. Ja nigdy nie trafiłem Walkera jeszcze. I mamy Ifa, super. Teraz tak, jedenaście. No jedenaście, no, jedziemy. Ja Lozano jeszcze muszę zrobić. Włochy. P S, Chiesa. Ta nie, Sassuolo. Berardi, ale on chyba nie ma walkoutu, nie? No. Dwóch ich osiem cztery plus. Chociaż jeden tutaj double walkout w tych dwóch paczkach. P O Walker. O nie, zaś ona. O, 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 o! Double walkout, super, ja zadowolony jestem. Jak jest double walkout już w paczce, to dla mnie to jest taki mały winek, nie? I co, już? No i come on, ej, halo. No, dobra. Cyk. Pierwsze. Jeszcze skład ocenię osiem trzy, to tam spokojnie. Hector, Hector. Jak ktokolwiek mówi źle imię Hectora, to bardzo proszę, żeby go poprawiać. Hector, żaden Henryk. Henryk to był Sienkiewicz. Dobra, jedziemy. Kolejny double walkout. Anglia, P O, S O. Stones? Nie. Kto to jest? Chelsea? Ty, ma bicepsa dużego. Bright. O Boże, osiemdziesiąt pięć. Let's fucking go! Let's fucking go! Holland. Nie. Kto to jest? Odegaard. O nie, o nie, o nie. Double walkout, double walkout. Gwarantowany, więc to jest najsłabsze. Najsłabsze ogniwo. O, najsłabsze ogniwo. Dawaj, dawaj. Leć! Leć, Andrzej, leć! Leć! Majną. Dobra, to jest triple walkout. Triple walkout to jest spokojnie, więc będzie trzeci najlepszy. Jo dupia. Olo Bogo! Olo Bogo! Co się tu wydarzyło? Jo cię kręcę. To były bardzo dobre paczki, natomiast to, co najlepsze, dopiero przed nami. Powitajmy. Powitajmy nowego króla w naszym nowym zespole. Let's go. Moi drodzy, to jest wielki moment, wielka chwila, ale po chyba trzech latach, albo po dwóch latach, bo chyba dwa lata temu miałem Hektora, Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego wszyscy mil-, mylą jego imię. Nie wiem dlaczego on sam myli je, swoje imię. Ale Hector Lozano po dwóch latach, nie wiem czemu jeszcze nie ma walkoutu, nie ma walkoutu! Czemu? Lozano! O, ale się cieszę, ale się cieszę, że on wrócił do łask yy, menadżera klubu Lisandro Lopez, czyli w sumie do mojego, yy, do moich łask. I no, zostały dwa mecze w eliminacjach do FUT Champions. Jakie on ma pozycję w ogóle? Bo to mnie jeszcze ciekawi i to na pewno będzie na ławce, na bank. W każdym meczu będzie na ławce. On ma L S a? Kurde, ma tylko P S a. Trzy mecze. Trzy mecze zostały. siedem zero. siedem zero w eliminacjach. Graj w mistrzostwach F U T. Bam. Dobra, będzie na skrzydle grał. Hector będzie grał na skrzydle. Hector. Brawo, Hector. Pato. Pato. O Jezu, to byłoby zbyt piękne. Hector, gdzie jesteś, Hector? Hector, dobrze, Hector. Hector! Uuu, to Jezu, jak chłop się cieszy! Jak chłop się cieszy tą, tą bramką, o niesamowite. Oszalał! Hector oszalał! Czekajcie, pauza. Powtórka. Oglądamy. piętnaście sekund ostatnie. Bo to był przypadek ta bramka, nie? Ogólnie. Bo ja strzelałem w dół. Pa, ja strzelam w dół po, po tym. Po odbitce Van Dijk'a bramka. Dobrze, Lautaro. Nie. Ty, trzech... O Jezu, Jezu, Jezu. Ale tam wyszedł, pa. Ginola! Pokaż, bo Andrzej patrzy, Andrzej patrzy, Ginola! O, Ginola! Nie wierzę! Andrzej! Tyś przeklnął mojego Dawida Ginolda, nie? Jezu, to takie bramki by właśnie wpadały. Jakby Lozano miał styl gry plus finezja. Och, och, och. Och, och, och. Jezu, jaka to była piękna bramka tak w ogóle. Irvinga Lozano ma każdy. Ale Hectora Lozano, Hector Lozano jest jeden. Tak powiem. To jest, to jest klucz w ogóle. Uwaga, nadaję komunikat. Byczki, pierwszy link w opisie. Możecie cały czas zapisywać się na listę oczekujących na kurs Akademii Liska. Kurs, który ma ponad sto lekcji. Kurs, który pomaga setkom osób grać lepiej w F C dwadzieścia cztery. I już w przyszłym tygodniu tylko osoby zapisane na tą listę oczekujących będą miały możliwość zakupu kursu. Więc wpadaj, to nie jest nic obowiązującego. Jak nie będziesz chciał kupić, a będziesz zapisany, to nic się totalnie nie wydarzy. I od razu mówię, że będzie bardzo dobra cena. Wracamy do odcinka. I teraz R T T K Pionierów osiemdziesiąt cztery plus. Sprawdźmy to, może, może coś, może Wielkie wzmocnienia. Keita nie. Oj, Traore? Traore chyba, tak? Tra... Guirassy. No nic, no marzenia były, a on dużo nawet kosztuje. Ja go sprzedałem kiedyś tam niedawno, bo go znalazłem w paczce, y, znalazłem go wymiennego w moim klubie, ale, ale nie, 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 nie. Nie, nie, szukamy czegoś innego, szukamy czegoś innego, więc znajdźmy. Znajdźmy duplikat Dawida Ginolda. Żebym się nie nastawiał negatywnie, jeśli tu nie będzie Ginolda, to po prostu swojego dam na y, trade pile'a. Bo tak się składa, że go mam. Żeby go... I będziemy szukać sobie po narodowościach znowu. Bo to jest, moim zdaniem, to jest najciekawsze. Tak, to jest sekunda zabawy, a tak chociaż pięć. I patrzę, jakie karty mamy. Mamy Juliego, Kanu mamy. No i tyle. Julie Kanu. Let's go! Nie ma duplikatu. Nie ma duplikatu, więc to jest dobra informacja. Bardzo dobra informacja. Stany Zjednoczone. Aha, U S A. No i mamy Dempseya. Mamy Dempseya, super. Super paczka w ogóle.